Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj ponownie będę gotował Muzeum Dom P R L u, ale w nowej lokalizacji. Dom P R L u do niedawna mieścił się przy dworcu Toruń Miasto. Przybyło już tyle eksponatów, że ciężko było je pomieścić w starym miejscu. Założycielka muzeum postanowiła znaleźć nowe miejsce i wszystko przenieść właśnie tutaj. Muzeum przeniesiono na ulicę Mostową trzynaście, w samym centrum Starego Miasta. W muzeum znajdziecie nie tylko meble czy naczynia z dawnej epoki, ale również przyprawy, które pachną jeszcze jak kiedyś. W tym właśnie otoczeniu przygotuję potrawę inspirowaną czasami P R L u. Flaczki z ryby. Będzie przepysznie. Moje danie zacznę od przesmażenia cebuli, ale na początek pokroję ją w półkrążki. Do garnka wleję oleju. W dawnych czasach używano smalec lub olej najczęściej. I cebulka wpada do garnka. Usmażymy na złoty kolor. Do zupy rybnej możemy użyć każdy rodzaj ryby. Najczęściej łatwo dostępną rybą był mintaj, makrela, ale też można było dostać dorsza. W dzisiejszych czasach możemy wybrać jakąkolwiek rybę chcemy, ale najciekawsza będzie ryba biała i bez ości. Czas na potartą marchew. Dorzucę do smażącej się cebuli. Chciałbym, aby się też lekko zrumieniła, ale dzięki temu puści właściwy smak. Seler pokrojony w kosteczkę. Dorzucę do marchwi. O, w zupełności wystarczy. I posmażę, aż nabierze lekkiego, złotego koloru. W międzyczasie pokroję czosnek w drobne plasterki. Bardzo cieniutkie. W dawnych czasach P R L-owskich potrawy nie składały się z dużej ilości składników, ale dobrze połączone w odpowiedniej kolejności i świetnie doprawione stanowiły bardzo smaczne dania. Kawałek rybki dołożę do moich warzyw. Nawet jeżeli się rozpadnie, to dobrze. Ma nadać smak. Sól i pieprz naturalnie były dostępne w sklepach i w każdej kuchni. I pieprz. I aby strzelał nam między zębami leciutko pieprz, dodam gruboziarnistego. Będzie mocniejszy smak. Ryba musi być dobrze doprawiona. Czas na paprykę słodką.
I jeszcze chwilę podsmażę warzywa z przyprawami. Pasaty to przetwory najbliższe domowemu przecierowi pomidorowemu. Te z firmy Polskie Przetwory nie zawierają glutenu i mają bardzo dużo potasu. Ja do mojego dania użyję rustikę. Jest bardzo gęsta, ale spokojnie sobie tu poradzimy. Idealnie. Całość dokładnie wymieszam. Rybka się rozpadła, już lekki aromat ryby jest właśnie tak, jak chciałem. I czas zalać wszystko wodą. Oczywiście, jeżeli dysponujecie wywarem rybnym, na pewno dobrze się sprawdzi, ale w dawnych czasach nie zawsze był dostępny. Wszystko musi się dokładnie zagotować. Dodam pokrojony czosnek, susz kopru. Wszystkie te przyprawy mogliśmy dostać w sklepach w dawnych czasach. Gałka muszkatołowa, nieodłączna przyprawa do dań z ryb, ale też podkreśla smak flaczków. Ja do moich flaczków dodam również kukurydzę. Doda smaku, lekko wysłodzi zupę, ale też podkreśli śliczny kolor zupy. Pięknie wygląda. Pozostałą rybę pokroję w paski i dodam, gdy zupa już będzie prawie gotowa. Aby flaczki przypominały smak flaczków, musimy zagęścić leciutko zasmażką, dzięki czemu zupa będzie się leciutko kleiła do ust. Zasmażkę w naszych programach pokazywałem już kilkakrotnie, ale zasada cały czas się nie zmieniła. Tyle samo masła, ile mąki. Rozpuszczę masło na początek. Czas na mąkę. Masło się rozpuściło. Pach, pach. Wszystko musi się zagotować. A ja się w międzyczasie napiję. Pamiętacie z dawnych czasów? Pyszna woda z syfonu. Jeszcze z sokiem. Ach, idealnie. Zasmażka musi być pierwszego stopnia, czyli ta najjaśniejsza. Ma tylko delikatnie zagęścić zupę, no i oczywiście nadać smak. Smak nadajemy właśnie przez przypalenie mąki. O, przesuniemy i wrzucimy do zupy. Tak, to jest ta gęstość. Do flaków cielęcych czy wieprzowych, które również bardzo często gotowano w czasach P R L u, dodawano majeranek. Tutaj do rybnej zupy tego majeranku nie dodamy, ale za to duża ilość pokrojonej natki pietruszki doda nam ten smak, który powinniśmy osiągnąć. Zupa prawie jest gotowa, czyli wrzucamy paski pokrojonej ryby. Ja wybrałem halibuta, ale jak wspomniałem wcześniej, świetnie będzie pasował na przykład dorsz. I świeża natka pietruszki. Nie będę jej żałował, damy jej naprawdę sporo.
I dorzucimy do zupy. Jeszcze zamieszamy. Zupa jest odpowiednio gęsta. Ryba powolutku się ścina. Nie będę już gotował, aby się nie rozpadła. Jeszcze posmakujemy. I czego brakuje? Słynnej przyprawy, która była niemal w każdym jednym daniu. Maggi. Pamiętam też słynną wegetę, która chyba królowała w każdym jednym gulaszu lub też pieczeni. Jeszcze odrobinę soli. Zupka musi być lekko pikantna, więc dodam pieprzu. Oczywiście ostrość wybierzecie sami. Dania dawnych czasów, jak wspomniałem, miały tylko kilka składników, dlatego bardzo szybko można było je ugotować. Zupka gotowa. Czas na prezentację. Gęsta, kolorowa, z odpowiednią ilością ryby. Tu już nic więcej nie trzeba. Odrobinę ziół, na przykład można dodać śmietanę, koperek, aby danie było kompletne, kawałek chleba do moczenia. Najlepiej jeszcze takiego domowego. I moje danie, które jadłem, jak byłem młody. Gotowe. Smacznego. Pogotowaliśmy, pojedliśmy, a teraz czas na rozmowę z założycielką Muzeum Dom P R L-u, panią Joanną Murawską. Pani Joanno, zmieniliście ostatnio siedzibę na tą piękną, większą. Czy goście, którzy oglądali tamte miejsca, znajdą tutaj coś nowego, coś, czego tam jeszcze nie było?
Dzień dobry Państwu. Tak, mamy nową lokalizację od stycznia, a tak naprawdę działamy dopiero od piętnastego marca, ponieważ prawie dwa miesiące trwało rozpakowanie całego naszego, wszystkich naszych eksponatów. Jeżeli chodzi o lokalizację, jak się okazuje, to jest podstawa. W tej chwili dziewięćdziesiąt osiem procent naszych gości to są, mówiąc kolokwialnie, Państwo, którzy przychodzą z ulicy, czego się bardzo cieszymy.
A jakieś nowe eksponaty, których tam właśnie nie było?
Nowych doszło sporo, przede wszystkim elektroniki. Elektronika, wózki dla dzieci i dokumenty. Dokumenty dotyczące naszego U M K, z których jesteśmy bardzo dumni, bo mało który muzeum takowe dokumenty posiada, takie jak książeczka legitymacyjna, czyli współczesny indeks czterdziestego piątego roku, czterdziestego szóstego, przepraszam, roku, gdzie rok akademicki miał inaugurację piątego stycznia czterdziestego szóstego roku. I również udało nam się z drugiego roku pozyskać. Tak samo udało nam się pozyskać spis wykładów z czterdziestego piątego na czterdziesty szósty rok, więc takie perełki, które żadne inne muzeum w Polsce nie posiada.
Ja pamiętam tą naszą pierwszą wizytę u Pani. Czy nadal są te małe ciekawostki i zagadki, którymi Pani zawsze zachęca odwiedzających do tego, żeby zgadywali, co to jest z tamtych czasów?
Tak, tak. Zgadywanki przede wszystkim Powodują, że nasi goście czują się jak w gościach i czują się otwarci, nie, nie są skrępowani, bo o to też chodzi, że przychodząc tutaj, żeby czuli się jak w gościach, a nie przyjdą, popatrzą i wychodzą. Chodzi o to, że po prostu wyszli stąd zaskoczeni.
Zaskoczeni troszeczkę, prawda?
O.
Bo mi się bardzo podobało, że mogliśmy znaleźć te stare rzeczy i to w łazience, i w kuchni, które kiedyś były naszą taką codziennością, prawda?
A dla dzieci niektóre rzeczy, tak jak pan mówi, wspomniał o łazience, to tam są po prostu jakąś abstrakcją w ogóle, skąd co się, co się bierze, tak jak ja mówię, na przykład frania, pralka mobilna, się zastanawiam, czemu mobilna. Ja wiem, no bo jedyny kabel, gdzie jest podłączony, to do prądu.
Bardzo mocno działacie w internecie, zresztą tam też można oglądać, co się dzieje u Was w muzeum, ale z czym mogą przyjść ludzie, którzy chcą podzielić się pamiątkami i przynieść je, zostawić po to, żeby inni mogli oglądać? Czego najbardziej poszukujecie?
W sumie nie ma takich przedmiotów ani rzeczy, których najbardziej, jedynie, tak jak mówimy, chcemy ocalić od zapomnienia i uchronić po prostu przed wyrzuceniem, więc my za każdy eksponat, jaki Państwo przynoszą, chcą nam darować, jesteśmy wdzięczni. Tak jak mówią Państwo, dostają drugie życie. Czy gazety, które mają ponad pięćdziesiąt lat, by poszły na śmietnik, a u nas mają drugie życie i następne pokolenia mogą się nimi cieszyć.
Wiem, że bardzo lubi Pani elektronikę i czy tej elektroniki jeszcze jest za mało tutaj?
Jak dla mnie tak. Ja kocham się w, w elektronice lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. Ten sprzęt jest wielki, ciężki, ale jest piękny, ale przede wszystkim da się naprawić i, i działa.
I działa.
I już działa. I już działa dzięki naszemu panu Piotrowi, który nam ten sprzęt naprawia i mój mąż z kolei odrestaurowuje. W tej chwili, tak jak powiedziałam, ponad czterdzieści procent sprzętu mamy na chodzie, więc jak przychodzą Państwo i wchodzą do tego pokoju, gdzie jest elektronika, mówią, i to działa? Ja mówię, już działa.
Czyli rozumiem, że wszystkie rzeczy, telewizory, różne gadżety z dawnych lat, które dzisiaj mają po pięćdziesiąt już, mogą być przyniesione i chętnie inni będą je oglądali właśnie w tym miejscu.
Będziemy wdzięczni za każdą, za każdą darowaną rzecz. Dopóty nam się będzie mieściło w tych garażach, które wynajmujemy, to będziemy przyjmowali. Ale to niestety mamy też swoje ograniczone możliwości w tym momencie.
Zawsze będę opowiadał o tym miejscu z sentymentem i bardzo chętnie będę wracał, bo to naprawdę jest takie cofnięcie się w czasy mojego dzieciństwa. Dziękuję ślicznie Pani Anno.
Dziękuję również. Wszystkiego dobrego.
Kuchnia P R L-u nie była może zbyt bogata, ale każdy wspomina ją z sentymentem. Nie da się ukryć, że ograniczony dostęp do towarów wymagał od ludzi kreatywności. Na dzisiaj to już wszystko. Za tydzień ponownie spotkamy się w Muzeum Dom P R L-u. Opowiem Wam kilka anegdotek na temat, jak ludzie radzili sobie z brakami na półkach. Do zobaczenia.